Dzień dobry wszystkim!
Dzień dobry wszystkim. Nie można się drzeć, bo jesteśmy w windzie.
Aha, no dobra. No, witamy się z wami w windzie i zobaczycie, gdzie was zabieramy. A zabieramy was w specjalne miejsce, dlatego że mamy 500 subów!
Yeah! Gratulacje, Klaudia. Teraz...
Gratulacje, gratulacje.
Dziękuję.
No, to widzieliście nas już, tak?
No i co? A outfity?
Chyba.
Nie, chyba nie.
Chyba tak. Mi się wydaje, że
Czy niemożliwe, ale ciebie? Nie wiem.
też w tej sukience już chyba gdzieś byłam.
I w glanach.
No dobra.
Typowe dla Klaudii, glany.
Martensy, to nie są glany.
Dobra, Martens.
Glany też mam.
Jest, a dla mnie typowe są trampki.
No, dobra.
Dobra, jedziemy. Jedziemy. Co ja mam z tym językiem? Nie potrafię się wysłowić normalnie.
A tutaj są rzeczy do auta. To były przygody.
<laughs> Przygody znowu. <laughs> Opowiemy wam potem. Jesteśmy na myjni i mówię bardzo głośno, ale pewnie się okaże, że wszystko słychać idealnie, jest za głośno. Na bank tak będzie. Będziemy myć samochód. W końcu, bo zasłużył sobie, bo teraz jeździ jak marzenie.
Który jest głupi.
Właśnie nie jest głupi, właśnie teraz jeździ jak marzenie. Klaudia, nie obrażaj go. Jest super.
Czy wy może poznajecie, gdzie my jesteśmy?
Wątpię. Ja bym nie poznał. Ty już pozna?
No może nie poznałabym. Jesteśmy tutaj, gdzie byliśmy na naszym pierwszym vlogu z okazji 500 subów.
Możecie sobie cofnąć o 77 filmów dalej. W sensie wstecz.
Wstecz. Znaczy łatwo znaleźć, po prostu od najstarszego wyszukiwanie.
Tak, i tutaj zaczynaliśmy naszą przygodę.
Tak. W sumie chyba zaczynaliśmy już wcześniej, tylko te filmy nie wleciały.
Nie no, wcześniej trochę zaczęliśmy. Tak, nie wleciały. Tamten jeden wleciał i był nieudany. To znaczy tytuł nawet jest, że to jest nieudana wycieczka do zoo.
Tak, bo właśnie wtedy zoo było zamknięte, no. Właśnie chcemy wam też podziękować za to, że nas subskrybujecie, że nas oglądacie.
Bardzo, bo już nam wybiło 500 subów.
No, baliśmy się właśnie, tak czekaliśmy, żeby tak minęło to i już jest 570, bo baliśmy się, że wiecie, będziecie nam cofać te subskrypcje.
Ponad. Tak, więc... Tak, ale już to 70 to już było takie, że kurczę, żebyśmy nie zrobili filmu z podziękowaniami na 500, jak już będzie na przykład 600.
No, a teraz nam cofnęli subskrypcje.
To wyszłoby dziwnie.
Ale to tak jest, one przychodzą, odchodzą, zaraz znowu przyjdą, trochę odejdzie, ale zawsze jest tendencja wzrostowa.
I zawsze się cieszymy z każdej subskrypcji i każda...
Każdej.
Klaudia tak podchodzi, patrz, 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 kolejny 1, 1, 2.
Ja się podniecam każdą subskrypcją i każdym komentarzem i my mamy taki podział na komentarze od innych kanałów i od Osób, które nie mają kanałów, wiecie, nie nagrywają.
Od widzów, tak normalnie. No.
No tak, widzów właśnie. I tych komentarzy jest za mało. Piszcie nam komentarze, bo ja się naprawdę cieszę z każdego komentarza i ja zawsze chętnie...
Klaudia uwielbia odpisywać.
Tak, i na Instagramie też chętnie odpisuję. Jak chcecie, piszcie, piszcie, śmiało.
Ach, śmiało, zachęcamy.
A właśnie, może teraz w komentarzach będziecie nam zadawać pytania i nagralibyśmy Q&A.
Możemy.
Bo jak już mamy tyle tych widzów, to może chcecie się coś dowiedzieć.
To może będzie trochę pytań.
No.
Chociaż my i tak nawijamy na tych filmikach tyle, że to już chyba wszystko można wiedzieć o nas.
No. I możecie w sumie pytać o co chcecie. Cokolwiek, nie wstydźcie się. Po prostu jak nam się nie spodoba to pytanie, to go nie wybierzemy. No i tyle. Ale możecie pytać o cokolwiek chcecie. Cokolwiek, naprawdę.
Dobra. Klaudia, co robimy? Bo jesteśmy tutaj właśnie, gdzie był nasz pierwszy vlog kręcony, czyli znajdujemy się pod zoo w Krakowie.
Tak. Pod Lasem Wolskim.
Pod Lasem Wolskim, no tak można to w skrócie powiedzieć.
No. Na parkingu i tutaj parking jest tańszy niż koło zoo, bo koło zoo kosztuje 20 zł, tylko jednorazowo, a tutaj jest 3 zł za godzinę, więc...
Na górze. Tak, a my tutaj przyszliśmy w sumie tylko na chwilę, na taką godzinną, półtora godzinną wycieczkę pod kopiec kogo? Tak, bo Klaudia jeszcze tutaj nie była i jedzie samochód, więc poczekajmy.
Piłsudskiego!
Teraz idziemy na kopiec Piłsudskiego.
Ja się boję, dlatego że Witek mnie nastraszył, bo że tam nie ma barierek i to jest najwyższy kopiec w ogóle w Krakowie, w Polsce to jest najwyższy kopiec.
A, no tak.
I że tam jest tylko taka udeptana ścieżka, a ja się bałam już na Kościuszki wychodzić i tak szłam, wiecie, skitrana.
Na kraka się bałaś już wychodzić.
No na Kraka też się bałam, a Kraka jest niziutki.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
Więc idziemy, zobaczymy, czy Klaudia wyjdzie, jak nie, no trudno.
Wyjdę, ja będę płakać, ale ja wyjdę. Wyjdę, wyjdę.
Mnie bolą plecy, noszę kołczan.
Ja mam torebkę, ona jest taka niewygodna, ale jest taka piękna.
A ja mam kołczan, którego nie widać.
Ona jest ze Szmateksu. No, kołczan, statyw.
No.
Dobra, idziemy.
Idziemy.
A później jeszcze gdzieś was zabierzemy.
Jak nam się uda.
No.
Bo się znowu może okazać, że na przykład ten vlog będzie trwał 30 minut.
Tak, i podzielimy to na przykład na dwa vlogi. Zobaczymy, zobaczymy.
Część pierwsza, część druga. Klaudia, opowiedz mi, co znalazłeś. Znalazłaś grzyba?
Bo chodzimy teraz po Lesie Wolskim, idziemy pod kopiec Piłsudskiego i to nie wiem ile tam się idzie, z pół godziny chyba.
I moim wielkim marzeniem jest, żeby pójść w tym roku na grzyby. I mówię Witkowi, że po prostu musi spełnić moje <laughs> marzenie. No i ja już tak jestem ześwirowana na punkcie grzybów, a jeszcze mama mi napisała, że suszy dla nas grzyby. Serio tak napisała. I tutaj jest taki liść, a ja byłam przekonana, że to grzyb.
Oto sprawca całej tej sytuacji.
Tak, ale...
Jak go nazwiesz? Jak nazwiesz tego grzyba, ten gatunek? Bukowiec pospolitus?
No. Ale serio, mama nam wysuszyła grzyby.
Ja cię.
Bo mój dziadek pozbierał.
No to będzie na sos grzybowy. Zgubiliśmy się. A raczej ja zapomniałem, którędy się idzie tam, gdzie się powinno iść. Byłem tutaj tylko raz na terenówkach. Przyznam szczerze, że jakoś nie uważałem za bardzo na trasę, no bo szło się tłumem, nie? I tak jakoś.
Bo to praktyki na studiach.
Tak, tak.
Bo ludzie nie wiedzą, to terenówki.
Z edukacji... A, no dobra, z edukacji przyrodniczo-leśnej w sumie z moją panią promotor. Więc pokażę wam miejsce, w którym wymyślałem zabawę taką jakąś, już nie pamiętam, jakąś dla dzieci.
Jak mam, nie wiem, jak to było, że mam. Dobra, nieważne, to się wytnie.
Ktoś tutaj idzie. Słyszycie to? Ktoś tutaj jest. Klaudia. Ktoś się tutaj zbliża. Nie wiem, słyszałem kroki.
Ja nie umiem czytać mapy.
Uciekajmy stąd. Co to znaczy? Daj, ja ci powiem.
No weź. Jak tu nie ma dróg, to weź się
No. No, a pokaż mi, w którą stronę jest kopiec.
to ogarnij.
A to czerwony to jest kopiec?
No.
Okej.
Co?
To nie wiem. Ja myślę, że dobrze idziemy. Jestem almost sure. Zdecydowaliśmy się iść tą drogą, którą idziemy. Nie wiemy, czy jest słuszna, czy nie. Na pewno dokądś dojdziemy, a jak nie, to mam nadzieję, że potem będziemy w stanie wrócić tą samą drogą. Klaudia...
Bo tutaj nie działa mi lokalizacja.
O! Tak by to właśnie wyglądało. Gdyby to wszystko runęło, nie byłoby elektryczności, telefonów, to byśmy się wszyscy zgubili.
A na pewno ja.
<laughs> Na pewno Klaudia. Ale teraz w sumie się zastanawiam, czy my teraz nie idziemy tak do zoo.
No mi się wydaje, że to nie powinno się iść w górę.
Nie no, potem się idzie w górę. Bo tak szedłem z całą swoją grupą, tylko...
Trzeba było popatrzeć na tą mapkę.
Oj tam, mapy są dla cieniasów. Okej, jednak zmieniliśmy trasę. Idziemy inną drogą.
Słuchajcie, ale przypał. Zgubiliśmy się. Znaczy, spotkaliśmy takiego pana, zapytaliśmy się, którędy na kopiec Piłsudskiego. On powiedział, że to w ogóle nie ten szlak, w ogóle w inną stronę. Pokazał nam, że to jest tam, ale kazał nam iść tam. Szliśmy za nim, autentycznie. I nagle zniknął. Rozpłynął się. Klaudia, pytałem się Klaudii, ej, widziałeś, żeby szedł tędy? No tak, mignął mi. I idziemy, idziemy, zaczęliśmy iść jakimiś wąwozami, jakąś wyschniętą rzeką. I znikł, rozpłynął się. Widzimy...
A jeszcze powiedział, idźcie 5 minut prosto i będzie skrzyżowanie za 5 minut i trzeba skręcić w prawo.
Tak.
A nie było.
Tak, ale nie było żadnego skrzyżowania ani nic. Idziemy dłużej niż 5 minut. Znaleźliśmy znaczek na szlak, więc idziemy chyba jednak szlakiem, a nie nie wiadomo którędy. Gdzieś dojdziemy. Skoro tam jest kopiec, to może do niego dojdziemy. <clears throat> Odnaleźliśmy się. To znaczy pod zoo jesteśmy.
Pod zoo.
Znaleźliśmy faktycznie jakieś skrzyżowanie, o którym pan mówił. Tylko że on powiedział, żebyśmy skręcili w prawo, a to jest droga równoległa do tej, której szliśmy, tylko jest po prostu wyżej.
No, także nie w prawo.
<sighs> Nie w prawo, bo w prawo było zupełnie gdzie indziej i Klaudia mówi, no to nie, no to idziemy w prawo. A ja mówię, ale nie, bo tam to będziemy szli gdzieś 25 minut i dojdziemy na jakąś polanę. I potem znaleźliśmy jeszcze znak kopiec.
No. Na czerwony szlak i także wychodźcie sobie spod zoo.
I idźcie czerwonym szlakiem.
I to powinno być 10 minut.
I sprawdzajcie dokładnie, czy na pewno tam traficie.
Tak, a my szliśmy już, nie wiem, z godzinę.
My... Ale przynajmniej mamy bardzo fajny spacer.
Tak.
Klaudia zawsze narzeka, że mamy za mało spacerów, że nie chodzimy po naturze.
Ale dzisiaj jestem ubrana nie na spacer.
Ale jesteś właśnie pięknie jesteś ubrana i pasujesz do lasu.
Nie, ale mi jest niewygodnie.
Ej, trafiliśmy na coś takiego dziwnego w lesie. Nie wiemy, co to jest. Jakieś takie kamienne obeliski. Ale ciekawe. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach. Z chęcią się dowiem, co to jest. Jesteśmy! Udało nam się dotrzeć. Och, po wielu wyrzeczeniach i błądzeniach.
Wyrzeczenia?
Wyrzeczeniach. Musiałem się wyrzec z tej przyjemnej trasy w lesie i wyjść na beton.
O kurde, to jest wysokie.
Jesteśmy pod kopcem. Będziemy wchodzić. Klaudia, będziesz wchodzić?
Mhm.
Na pewno?
No.
Klaudia mówi, że będzie wchodzić.
Nie jest wcale szeroko, jest tak jak pod Kościuszki.
Czyli szeroko. To się zastanów, czy chcesz iść, czy nie.
Nie no, chcę iść, tylko chcę powiedzieć, że tutaj jakby widać bardziej tą wysokość, bo on nie jest dużo wyższy od Kościuszki, ale pod kopcem Kościuszki są jeszcze budynki, zabudowania, a tu nie ma.
No. To prawda. Ale trasa jest przyjemna, wybrukowana.
Ja po prostu idę tędy.
<laughs>
Nie no, może jest trochę szerzej.
Mi się wydaje, że jest. No nie wiem.
Ale to jest w ogóle głupie, że tutaj nie ma barierek.
Trzymaj się kopca. Jesteśmy już na górze. Klaudia mnie nagrywa, więc to potwierdzenie, że tutaj wyszła. Za mną jest Kraków. Wszystko ładnie. Słońce świeci. Jest tutaj znacznie cieplej niż na dole. Komary gryzą. Strasznie. No i jest duży smog. Trochę go widać. Zwłaszcza przez okulary. Nie wiem dlaczego, ale przez okulary jakoś jeszcze bardziej. Serio. Potem ci dam, zobaczysz sobie. No i co, Klaudia? Jak wchodzenie?
Strasznie. Mogę zademonstrować, jak tutaj wchodziłam. No, wchodziłam tak, żeby sobie zasłonić ten bok i tutaj z przodu, żeby nic nie widzieć. Tak wchodziłam, ale weszłam.
Weszłaś, brawo Klaudia. Brawo. Teraz jeszcze trzeba zejść.
No, będę tak schodzić z tego.
Dobra. Jeszcze posiedzimy chwilę i schodzimy stąd, nie?
Tak, ale ładnie.
Ładnie. Nagrywam, żeby wam pokazać prawdę, że Klaudia wcale się nie boi, tylko oszukuje, żeby po prostu wzbudzić
Litość.
litość.
A tak serio, to szok, bo najpierw tak zaczęłam iść, wiecie, taka schowana. Ale stwierdziłam, że nie, zobaczę, jak to jest. I jestem w stanie iść <laughs> sama.
Jak to brzmi.
Ale do góry nie, do góry to się dalej boję. Jak tylko popatrzyłam, to to strasznie wygląda, naprawdę. Ale szok. Jestem w szoku. Pierwszy raz z jakiegoś kopca schodzę sama.
Ale ładne.
Tych widoków.
Klaudia, czego się zatrzyma?
Bo nie widzę tych widoków, widzę tylko przepaść. I to już jest straszne. To już się boję.
Okej.
A jest niżej.
Czy masz iść ze mną za rękę, czy już nie?
No, chodź bliżej. Znaczy, nie muszę cię trzymać, ale bądź tutaj. Jak coś, to ty pierwszy spadniesz.
No tak. Tylko szkoda gimbala i aparatu, statywu, pieniędzy.
Już wtedy nie bylibyśmy w stanie nagrywać, jakbyśmy tu spadli.
Jesteśmy, zeszliśmy. Widzicie, Klaudia jest w całości.
No.
Ja też.
Żyję, przetrwałam. Fajnie, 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 fajnie. Nie było tak strasznie.
W ogóle tak, w ogóle polecamy to miejsce, jak chcecie sobie przyjść i zrobić sobie piknik, tylko weźcie coś na komary, bo jest ich dużo.
Tak, bardzo gryzą komary.
Ale jest tutaj naprawdę fajnie. Słychać jeszcze odgłosy z zoo, na przykład przed chwilą chyba ryczał tygrys, tak mi się wydaje.
No. Jest przepięknie, nie ma dużo ludzi, bo tutaj zresztą my jesteśmy też w poniedziałek, więc może dlatego.
No właśnie, więc no może dlatego, ale i nawet jakby,
Ale i tak wydaje mi się, że to nie jest tak uczęszczane miejsce.
no nie, też mi się wydaje, ze względu na to, że jednak trzeba się trochę wysilić, żeby tutaj dojść, bo samochodem tutaj nie dojedziesz.
A jeszcze tak, że jak turyści tutaj przyjeżdżają, to raczej chcą zobaczyć rynek i Wawel, to co najważniejsze, a nie kopiec Piłsudskiego. I co? Opowiemy wam troszkę o historii tego kopca, tak w skrócie, w wielkim skrócie. Pomysł na wybudowanie tego kopca powstał w latach 30. XX wieku i teraz rozpraszają mnie komary. Chciano go wybudować, żeby upamiętnić osoby walczące o niepodległość Polski.
No ale okazało się, że jak przystąpili do prac budowlanych, jak postawili kamień węgielny, tak mi się wydaje,
W 1934 roku dokładnie.
to potem rok później okazało się, że zmarł Józef Piłsudski i uznali, że jednak poświęcą ten tak, kopiec samemu Józefowi.
Zmienią nazwę. Tak. Znaczy on też jest dalej nazywany właśnie kopcem niepodległości, bo to jest jakby dalej dla tych ofiar, ale jest też ku czci Piłsudskiego.
Tak, bo nawet moja... Tak, dokładnie. No i jak widzicie, jest dosyć duży, ma... Ile jest?
Ja nie wiem ile ma.
Nie wiem ile ma, ale wiem, że jest 380 chyba 2 metry nad poziomem morza.
I to jest najwyższy punkt w Krakowie, to jest najwyższy kopiec w Krakowie i też najwyższy kopiec w Polsce.
Więc jest spory i warto go odwiedzić.
No, ale jeszcze ciekawe jest to, z czego on został usypany. Z ziemi, z pól bitewnych I wojny światowej.
Tak, i na tej tablicy, co tam wam leci, to z tego co wiem, to chyba było też takie zdjęcie, jak osoby, które przychodziły po prostu ten kopiec jakby zobaczyć, w sensie w początkowej fazie budowy, to sami się do tego kopca dorzucali, w sensie tam taczkę wywozili albo coś takiego.
No.
Przynajmniej tak nam też opowiada moja pani profesor.
Więc fajne. Więc warto tutaj przyjechać. Jest tutaj też plac zabaw dla dzieci.
Mhm.
Na przykład patrzymy na niego. Z atrakcji turystycznych no to jest obok zoo. Zresztą trzeba prawie koło niego przejść. Znaczy jest inna też droga, ale warto przejść też koło zoo.
Tak. I ten kopiec jest jakieś 10-15 minut od zoo.
Tak, na piechotę.
Na piechotkę.
Więc fajnie, naprawdę fajnie.
W ogóle dzisiaj mieliśmy was zabrać też w inne miejsce, nie zdradzamy jakie, ale dzisiaj już nie zdążymy, dlatego że błądziliśmy długo.
Nie. To raz, a dwa i tak chyba byśmy, nie wiem.
Nie, chyba nie.
Nie. Zresztą jesteśmy już tak głodni.
No, jeszcze zrobimy sobie piknik.
No.
Tak. A zresztą to i tak to by było za dużo tych atrakcji.
Za dużo, za dużo, nie. Po prostu nasze vlogi ostatnio to my możemy kręcić pełno ten metrażowe filmy chyba.
No. Tak.
Po 2 godziny.
Ale jeżeli chodzi o kopce, to pokażemy wam też inne w Krakowie, bo naszym ulubionym to zobaczycie niedługo.
Tak. Tak, zobaczycie jak to jest ulubione, tak.
Niedługo zobaczycie. Tak, nasz ulubiony kopiec.
No i co? I chyba to tyle tutaj.
Tak, i teraz będziemy wracać, już nic nie będziemy nagrywać, tylko ten piknik może.
Nie. I na pikniku wam też coś powiemy o samochodzie.
Jezu, no.
Taką anegdotkę.
Czekajcie.
Ciekawą.
Anegdotkę? Nie, to była przygoda. Przygoda.
Co robisz, Klaudia?
Rozkładam nam piknik.
Jej!
Jesteśmy przy parkingu, ale patrzcie, jaki jest fajny widok.
Piękne. Sorry, mogę telepać, bo nagrywam z ręki. Mryga nam bateria na czerwono, więc musimy się pośpieszyć.
Dobra.
Mamy skromne jedzonko.
Tak, drożdżówki, jakieś dziwne chipsy,
Tak. Soczek.
soczki i winogronka.
Tak.
O, no.
Oj, bo już jesteśmy bardzo głodni.
Jeszcze raz chcę wam przypomnieć, żebyście w komentarzach poniżej zadawali nam pytania do Q&A i pytajcie, o co chcecie. Serio, o co chcecie, jakiekolwiek pytania.
Jak coś, to nie odpowiemy.
No właśnie, bez skrępowania.
<laughs> No. Weź, Klaudia, co ty tak bez skrępowania? Bez skrępowania, żeby mu jakie nam pytania zadawali?
No jakiekolwiek. Bez skrępowania, no bo dla niektórych na przykład krępujące pytanie to jest, czy chcecie mieć dzieci?
No. A widzisz, czyli trzeba wyjaśnić, co znaczy krępujące pytanie. Chcieliśmy wam opowiedzieć o samochodzie, bo wspomnieliśmy.
Tak. W sumie ty opowiadaj, bo to twój samochód.
Wrócił niedawno od mechanika, musiałem go tam wysłać. Kilka rzeczy mnie zaczęło denerwować podczas jazdy, tam jakieś dźwięki mi się zaczęły nie podobać. Klaudia oczywiście mówiła, nie, przesadzasz, nic nie słychać.
No dobra, ale słyszałam później.
Potem Klaudia słyszała, zawiozłem do mechanika, mechanik rozłożył ręce, że on nie wie, od czego to może być, ale sprawdziliśmy, był jeden wyciek, coś tam jeszcze nie poszło. W ogóle kontrolka od oleju nie pokazywała, że nie ma oleju. Potem zrobiły się jaja, że jak przyjeżdżałem do mechanika, to u mechanika samochód mi nie gasł, w sensie wiecie, najpierw przekręcałem kluczyk, samochód nie gaśnie, wyciągnąłem kluczyk ze stacyjki, samochód nie gaśnie.
<laughs> No.
Mechanik też był zdziwiony, o co chodzi, ale znaleźliśmy kilka usterek, które trzeba było wymienić.
W międzyczasie znalazły się jeszcze inne. I miała być na początku znacznie niższa cena niż potem końcowo wyszła.
Prawie 2000 mniej w portfelu.
Tak, dla niektórych pewnie to jest mało, jak mają jakieś drogie samochody. Dla mnie to jest bardzo dużo. Ale samochód jeździ, mam wrażenie, że jeździ lepiej, nie wiem, tfu, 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 jest zbyt blisko, więc nie mówię.
Zwłaszcza, że jeszcze, wiesz, nie zarabiasz kokosów.
No właśnie, więc to jest jednak dziura w budżecie duża, ale jakoś się udało.
Żeby, no to jest dużo.
Samochód teraz śmiga i mogliśmy was tutaj przywieźć i mamy nadzieję, że będziemy mogli jeszcze gdzie indziej was zabrać.
Tak, także żeby już się nic.
<laughs> Żeby się nie psuł już. Na razie działa. Dobra.
No, coś jeszcze chcieliśmy powiedzieć?
Nie, powiedzieliśmy, żebyście nam zadawali pytania do następnego filmu albo jeszcze następnego, nie wiemy. I pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę.
Tak, zostawiajcie nam łapeczki w górę, bo jest ich strasznie mało. Dlaczego?
Kliknijcie też subskrybuj, żeby było jeszcze więcej nas niż jest teraz.
Właśnie teraz chcemy dobić do 1000.
Tak, teraz do tysiaka.
Byłoby super, jakbyśmy mieli 1000 w tym roku.
Tak, to jest Klaudii.
To jest moje marzenie, naprawdę.
To jest Klaudii małe marzenie. Jezu Boże.
Tak, ja się tak staram, tak montuję te filmy. Ja nie montuję filmów jak inni, że no, poświęcam na to 2 godziny.
Jezu. Ja chodzę tak obciążony wszystkim.
Mój montaż, bo wiecie, ja się staram, są zbliżenia, obrabiam obraz, dźwięk, wszystko, podkładam muzykę, no te kolory zmieniam.
Używa kilku programów.
Tak, żeby było jak najlepiej. No i mi montaż zajmuje 8 godzin. <laughs>
No, trochę to trwa.
No.
Ale jest efekt, prawda?
Jest efekt.
No.
A spróbujcie powiedzieć, że nie ma.
No i to w sumie chyba na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Tak.
I piszcie nam komentarze.
Właśnie, chcemy, żeby było więcej komentarzy teraz.
I tak, bo Klaudia lubi odpisywać.
Mhm.
Bardzo. Ja też lubię, ale ja raczej jestem od tego, że przytakuję Klaudii. Dobra, tak napisz, albo nie, nie, tak napisz. A, no i wchodźcie na nasze Instagram.
No, na Instagrama zapraszamy.
Miszmasz i z piekła rodem.
Teraz się dzieje tam troszkę mniej, dlatego że pracujemy, ale zawsze coś więcej można się dowiedzieć.
Tak, dobra.
Możecie nam też zadawać w wiadomościach pytania do tego Q&A.
Też możecie.
Na Instagramie możecie pisać.
A teraz musimy się zrelaksować, popatrzeć sobie na Kraków, zjeść sobie, no i bateria już nam pada.
Także.
Więc się żegnamy. Bajo. A, nogi mnie bolą. Posiedziałem chwilę w Sejza i mnie bolą. Dzień dobry.